Cześć, witam Was na kanale. Chciałem Wam pokazać magazyn, który ostatnio zrobiłem. Jest to magazyn na ogniwach L F P trzysta czternaście dla odmiany E V M B trzydzieści jeden. Wydaje mi się, że dosyć popularne ostatnio ogniwa, głównie dlatego, że gabarytowo odpowiadają dwieście osiemdziesiątkom. Oczywiście są troszeczkę cięższe, ale jest to ten sam gabaryt, a jest więcej tej energii upakowanej. Oraz obudowa, którą wykorzystałem, jest to obudowa od Thomasa z rozłącznikiem dwustupięćdziesięcioamperowym schowanym po lewej stronie obudowy. Powiem Wam, że zarówno ogniwa, jak i obudowa bardzo fajna. Miło i przyjemnie składało się magazyn. Tutaj jeszcze, jak widzicie, podłączony jest zasilacz laboratoryjny, ponieważ robiłem reset S O C oraz wyrównanie w połączeniu szeregowym. Zawsze przy budowie magazynu na końcu robię właśnie taki zabieg. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda magazyn w środku, ponieważ obudowa jeszcze nie jest przykręcona. Tak prezentuje się pod pokrywą. Wykorzystałem tutaj dwa projekty, które wszystkim oczywiście udostępniam jak zawsze za darmo. Możecie sobie je pobrać, jeżeli tylko taką budowę składacie i macie możliwość druku, to jak najbardziej zapraszam. Pierwszy projekt jest to jakby wzmocnienie, taka podkładka pod same szyny P C B, tak żeby po prostu je lepiej tutaj zabezpieczyć, aby one nie miały w ogóle kontaktu z obudową. Oraz drugi projekt jest to projekt osłon. W projekcie są zawarte wszystkie osłony, zarówno na te krótkie busbary, jak i na ten długi busbar tutaj po środku, jak i te dwa busbary końcowe na plus i na minus. Finalnie prezentuje się to jak widzicie, wydaje mi się, że całkiem fajnie. Po pierwsze, wizualnie to dobrze wygląda, po drugie zabezpiecza dobrze terminale, jeżeli nam coś tutaj upadnie. Jeżeli interesuje Was cały proces składania tej obudowy, na moim kanale na YouTubie zamieściłem długi materiał związany z właśnie budową tego magazynu. Tam wszystko jest po kolei wyjaśnione, co i jak. Wszystkie linki zarówno do budowy, ogniw i elementów, które tutaj wykorzystałem do budowy, właśnie znajdziecie pod tamtym materiałem. Będzie tam przekierowanie do odpowiednich miejsc, więc Was zapraszam, jeżeli tylko jesteście zainteresowani. Dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnych materiałach. Hej!